Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to 12. odcinek Wydobywaj z Lupkurcem. Tak jest, w takiej dosyć nietypowej pozycji dzisiaj zaczynamy, bo stoję właśnie na pochodni. Nie wiem dlaczego, ale to już nieważne. Tak jest, dokończyłem most, który niedługo stanie się torami, nie wiem jak to nazwać. No nieważne, wiecie, o co chodzi. Czekajcie, zrobię sobie normalny obraz. No, poprawiłem go troszkę, teraz jest zajebisty. Tak, zacząłem już wycinać tamtą górę. Jeśli ktoś kiedyś zajmował się takimi rzeczami, to wie, że to zajmuje strasznie dużo czasu. I pochłania wiele materiałów, znaczy pochłania wiele narzędzi, że tak. No, co jeszcze ciekawego zrobiłem, to przekopałem się, zrobiłem sobie taki korytarzyk, właśnie to tak miało wyglądać w moim pierwotnym projekcie, czyli korytarz przez całą górę i tu będą takie sobie drzwiczki. No i tu będą różne tam pokoje, jeszcze nie wiem dokładnie do czego. O, tu jest takie nawet okienko. I to jest wyjście z drugiej strony, na razie donikąd nie prowadzi, ale tu będzie taki sam mostek jak z tamtej strony. I też będzie kolejka i będzie prowadzić po prostu do tej farmy. Nie do tej farmy, tylko do tej wiochy. No, ale póki co są drzwi. I tak, tutaj sobie znalazłem takie wejście właśnie do pracowni mojej obecnej. Właśnie do tego poziomu muszę to wszystko wyciąć. Znaczy tak, nie wiem, chyba do tego poziomu. Jeszcze tak dokładnie tego nie sprawdzałem. Ale tak mi się wydaje. To jest w ogóle ta jaskinia, nie, jak pamiętacie z odcinka trzeciego czy bodajże czwartego, to jest właśnie ta jaskinia, w której był ten epic fail, mój pierwszy, gdzie myślałem, że to jest jakaś jaskinia. O, tu było gdzieś wejście do... O, fajnie to wygląda w ogóle, nie? To nieważne. Tu było wejście do tej jaskini i ja myślałem, że tam jest lawa, bo tam było światło, a to było po prostu taka dziura na wylot w górze i po prostu to światło spadało z drugiej strony. Tak, to jest właśnie ta jaskinia. Dobrze, że ona tu jest, bo troszkę mi roboty odejmuje. Nie muszę... No, tu jest kolejna jakaś jaskinia. No, ogólnie widzicie, przestrzeni jest dosyć sporo. Ale niestety to trwa troszkę długo. No, w ogóle już zacznę. Ponieważ chciałem wam pokazać, ile czasu trwa ścięcie takiego jednego poziomu, a tych poziomów mi zostało, nie wiem, jeszcze z 10 bodajże, a już ściąłem no dosyć sporo. Jeszcze nawet nie połowa roboty przede mną. Tak więc jeden poziom chciałem wam pokazać, jak ścinam, bo czemu by nie. No, tak ogólnie, no niestety nie napawa mnie optymizmem jeszcze myśl, że praktycznie z każdym poziomem będzie coraz więcej roboty, bo niestety tutaj jest tak, że z każdym poziomem każdy poziom jest coraz szerszy, więc dircik zbieramy. Tam widzieliście w tej jaskini, zrobiłem sobie taki mały schowek, tam wywalam ten cały dirt, znaczy tą ziemię całą i ten cały kamień. Na razie go nie potrzebuję. Znaczy dirtu nigdy nie będę potrzebować, ale ja tak czy siak nigdy nie wywalam. Jak widzicie, zaopatrzyłem się troszeczkę. Ja nigdy nie wywalam niczego, co wykopię, no poza gravelem, który mi nigdy nie jest potrzebny, czyli żwirem. Ale tak ogólnie nawet ziemię zawsze zostawiam. Kiedyś na moim świecie miałem taką nieciekawą sytuację, że wywalałem po prostu ziemię tam jak leci, w ogóle się nie zastanawiałem, czy jej zostawiać, czy ją zostawiać. No a potem się okazało, że robiłem taki gigantyczny projekt i musiałem wyrównać teren, więc z jednej strony trochę podkopałem ten teren, a z drugiej musiałem go podwyższyć i niestety okazało się, że no musiałem sporo ziemi tam włożyć, więc musiałem kopać setki tych klocków, żeby móc wyrównać ten teren i się wtedy plułem w brodę. Kiedyś wywalałem tą ziemię, a potem musiałem ją jeszcze kopać. No niestety. Tak to jest. Dobrze, że ta góra jest taka dosyć pusta w środku. Więc troszkę, znaczy no pusta nie jest, no ale przynajmniej miejscami są jakieś takie mini jaskinie. No, co mi troszkę ułatwia robotę, ale tak czy siak, jak widzicie, o, troszkę już tego zrobiłem, a wiecie, no to wymaga po prostu cierpliwości, nie? Tak sobie po prostu kopać. Tutaj nie trzeba, wiecie, tak jak przy tym szkleniu. Prawdę mówiąc, wolę tak kopać, niż jakbym miał jeszcze raz szklić tą górę. Czyli pokrywać ją szkłem, bo tak to trzeba obierać jakieś strategie, zwisać, wiecie, na krawędzi <laughs> ryzyka i tak dalej. Opracowywać jakieś strategie, gdzie by tutaj, od czego by zacząć, żeby potem się nie zablokować, czy coś. No tak po prostu sobie chodzę i kopię. Na razie wykopuję dirt, potem zostawię tego kamienia. Dobra, się zabierzemy za kamień. Bo niestety, co zauważyłem, to z każdym poziomem jest coraz mniej ziemi, a coraz więcej kamienia. Kamień się wydobywa dłużej.
Ale o, to coś wam pokażę. Tam widzicie? Taki drewniany mostek sobie zrobiłem. O, stąd lepiej widać. Ponieważ ja tam często o, tam jest moja chata. Schodzę sobie po te drzewa ścinam, nie? No i po prostu po co mam pływać, jak mogę sobie zrobić most w 10 minut? Gdzie nie 10, 5, nawet pewnie nie. I się nie męczyć. Więc ten mościk mi troszkę ułatwia robotę. Tak jak jest takie puste, to znaczy, że tam był węgiel, który wykopałem sobie. No, troszkę już tego węgla tutaj znalazłem. Niedużo, spodziewałem się, że więcej, prawdę mówiąc. Nie chciałem na razie wyruszać na tą wyprawę, no bo powiem, że teraz tak myślę, że mam problem z tym węglem i to dosyć spory. Ale sobie myślałem, że zgolę tą górę i pewnie mnóstwo węgla znajdę przy okazji, no a to niestety tak nie jest. Za dużo tego węgla już nie znalazłem. Co ja tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? Odcinek nagrywany na zupełnym spontanie. W ogóle nie zapisałem o czym tu mogę z wami rozmawiać, <clears throat> więc nie wiem. Powiem wam, że gdybym miał zaczynać jeszcze raz to chyba bym się już nie zdecydował, bo to jest bardzo czasochłonne. Wiecie, no ja tego tak nie biorę na poważnie. Na przykład nie gram całymi godzinami, żeby to skończyć, tylko na przykład jak mi się chce, to siadam na godzinkę, włączam sobie w telewizji jakiś meczyk i tam tu niby gram, ale jednym okiem gram, drugim <laughs> oglądam i jest git. I tak sobie po prostu przy okazji to kopię, nie? I tak to ogólnie co zrobiłem do tej pory, no to było tak z 2 godziny roboty, nie? No plus z 15 minut, no może troszkę więcej ten dokończenie tego mostu. No w ogóle zapewne chyba mam z 30 tego złota, to można by już dzisiaj zrobić, znaczy w tym odcinku już by można zrobić tą kolejkę, ale nie mam pojęcia, musiałbym to tak jakoś szybko, o, mamy węgiel kolejny, szybko jakoś w głowie policzyć, na ile mi starczy tych torów przyspieszających, bo zwykłego żelaza mam dosyć, spokojnie mi wystarczy. <clears throat> W ogóle się dziwię, czemu nie używam żelaznych kilofów, ale troszkę mi tego żelaza szkoda póki co. A ten kamienny nie jest dużo gorszy od żelaznego. No. W ogóle mam już narysowany u mnie na karteczce. O, w mordę. Ściemnia się. Dobra, to lecimy do domu. Się przespać. Bo gram na tym.
Na easy, tak, więc niestety normalnie to sobie na peaceful, nawet tam pochodni nie postawiam i po prostu kopię dzień i noc. Tak więc ten cobblestone, który właśnie wydobywam, na pewno mi się przyda, ponieważ mam ciekawy projekt wieży. Tak jest, który, no i właśnie przy okazji mogę, nie będę musiał już kopać nowego kobla, tylko zrobię po prostu wieżę z tego. Oczywiście przepalę ten cobblestone, żeby, no tak przynajmniej częściowo będzie z tego bruku, jak to nazywają, a częściowo będzie z takiego kamienia. No to kamień i to kamień, ale estetycznie się różni. Dobrze, pokażę ten most z bliska. Póki jeszcze tak do końca nie jest ciemno. No tutaj w ogóle chyba powstanie ta wieża. Na początku chciałem za tą górą, kurczę, teraz nie widać, za tą górą jest też taka druga góra, na której chciałem pierwotnie postawić tą, no, tak to wygląda. Chciałem właśnie na tamtej górze postawić tą wieżę. Zresztą tam by mi się bardziej przydała. Bym mógł sobie tam obserwować, ale no okazało się, że tamta góra jest dosyć wysoka i ta wieża nie byłaby wtedy zbyt wysoka, bo niedługo zostaje, kurde, mogę wysłowić, między tą górą, tam za tą <laughs> górą, za tą górą jest, ona jest dosyć wysoka i niedużo jest, pozostaje do końca świata, czyli tego granicy, do której można budować. Czyli po prostu ta wieża byłaby na 20 parę klocków. No a taka wieża to jest dupa, nie wieża, więc w ogóle gdzie jest mój chleb? Kurde, no dobrze, że tu bałem się, że tam go zostawiłem, żeby mieć więcej miejsca na jakiś dircik. Okej. W ogóle odkryłem taki jeden błąd w grze. Nie wiem, czy ktoś też go odkrył, czy ktoś go jeszcze ma. Może jakbym w tej chwili próbował coś wsadzić do tej skrzyni, używając shiftu, czy przytrzymał shift i wdusił to, to by mi się gra zacięła. To znaczy wyłączyłaby się w ogóle. Czy musiałbym ją zdalnie wyłączać? Dlaczego? No to nie wiem. Taki jakiś dziwny błąd. Już się naciąłem kilka razy, tak? Zrobimy sobie jedną łopatę, jednego kilofa, żeby było równouprawnienie. Tak, drewna mam dosyć sporo póki co. Nie mam z nim problemu. Dobra, idziemy. O kurde, trzeba zrobić w końcu tą farmę. Tak, w ogóle... Aha, miałem zjeść. Dobra, to będzie śniadanko. Dwa chlebki. Zajebiście.
No. W ogóle cały ten... O, Endermany się jarają. Pierwszy raz chyba widzę. <clears throat> O, skubany, widzieliście? Już się teleportował do mnie. One się... Popatrzyłem się na niego. One się teleportują chyba po 50% naszej odległości. O, że mi tam w środku nie siedzą, no najwyżej im wkopię. No ale ja tam... O, góra mi siedzi, no. Na szklanej górze. Nie wiedziałem, że one mogą się respić na szkle. To jest dosyć dziwne. No cóż, ło, trzy je tam siedzą. Trzy ogórasy. Mam nadzieję, że zatkałem tą górę. Tą dziurę, znaczy się. No tam na początek wlazłem tam od góry po prostu, bo chciałem zacząć kopać od góry, więc no kurde, na pewno będą. Byle nie creepery. Chociaż w sumie by mi trochę pomogły w budowaniu. Nie, nie ma ich. O, tutaj też zniknęły. No dobra, super. Aj, trzeba było w sumie... No nieważne. Okej, to tak. Pomyślałem sobie, że to będzie taka... Znaczy ja to ogólnie widzę oczami wyobraźni, jako taka jakby biosfera. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Czyli tu ogólnie będzie sobie dircik tak leżał, będzie na nim trawka, będą jakieś drzewka, jakieś tam, wiecie, takie bajerki, coś a la park taki, nie? Przy okazji, no tutaj też będą te moje uprawy, nie? Trzciny, czy tam zboża, kaktusów. No, tak więc to tak będzie wyglądać i będzie dużo jakichś takich bajerków, a la wodospad, czy co, nie wodospad, tylko, no wodospad też w sumie mógłby być. No nie głupi pomysł. Ale miałem na myśli tą fontannę gdzieś tam. Wiecie, takie coś właśnie a la parkowe właśnie. Właśnie a la parkowe właśnie, tak. To jest to, co charakteryzuje Lupkurca. Umiejętność wypowiadania się. Dobra. Tak więc myślę, że to fajnie będzie wyglądać tutaj. Taka właśnie mini biosfera zamknięta. Tak kurczę, można to poetycko rozpatrywać. W ogóle się bardzo cieszę, że ta trawa, nie? Bo trawa może się w tej chwili nie rodzi się samoczynne, tylko kiedy jest na jakimś klocku sąsiadującym. Więc ona się jakby rozmnaża, widzicie? Stąd na przykład tutaj przeskakuje i tak z upływem czasu cały ten obszar byłby taki zielony.
Tak więc cieszę się, że ta trawa przeskakuje też przez szkło, bo nie będę musiał robić dziur w tym szkle, żeby zasiać tą trawę na tym moim punkcie zero, gdzie dokąd mam zamiar wykopać. Więc to jest dobrze. Co tak myślę teraz, bo miałem kilka tych, jak one się nazywały? Tego prochu strzelniczego miałem troszkę w domu, bo kilka razy już z creeperami miałem do czynienia. Więc w sumie mogłem zrobić z jeden dynamit i tu przyjść i wysadzić jeszcze ten kawałek, by było takie urozmaicenie tego odcinka. No w sumie trochę czasu jeszcze mam. No dobra, wiecie co? Ja wracam za chwilę. Z dynamitem. O, będziemy wysadzać. No witam was, już jestem. Mam dynamit. Mam to. Czyli jak to się nazywa? Krzesiwo. O, mam nadzieję, że dzięki krzesiwu można wysadzać, bo z tego co pamiętam to można. Gdzieś tu, bo nie chciałbym szkła uszkodzić. Jest jakoś na środku. Spróbujemy się wykopać jakoś głęboko. I tam gdzieś rozdupcymy. Ale będą jajca, ludzie. Jak berety. O, tu wystarczy. Przecież to nawet za głęboko. To nie potrzebuję aż tak. No, ale to tam. Nieważne. Dobra, to czekajcie tak. Gdzieś tutaj. I trzeba będzie szybko zdupczać. Come on. No co jest, nie można? A! Kurde, wydawało mi się, że można. A, zapaliło się. No i pierdykło. No, powiem wam, że skromny efekt. Nie opłacało się iść aż do domu. Ale tam. Jajca muszą być. Dobra. Mam nadzieję, że nie zjebałem tutaj. Powinno być w sam raz poziomem. Dobra, nieważne. Potem będę musiał jeszcze uzupełniać, to już w ogóle się wkurzę. <laughs> No nieważne. To se żeśmy poszaleli. Dzisiaj zużyłem cały, akurat miałem 5 tych prochów strzelniczych. <clears throat> Więc jak widzicie, z taką, nie wiem, mniej więcej myślę, że wykopanie takiego jednego poziomu to jest 15-20 minut. Więc sobie policzcie. W ogóle ile poziomów mi jeszcze zostało?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem tylko. A myślałem, że więcej. 8 poziomów. No niestety już światło gaśnie. Gdzie trzeba się pomału żegnać. Niestety. Tak wiem, że to smutne. Kurde. Okej. Dobra, jeszcze chwilę pokopiemy. A mniej więcej dosyć sporo dzisiaj zdążyłem zrobić. Okej, no to już się zacznę cofać do domu. Au, ała. O, tu trzeba koniecznie szkło wstawić. Bo teraz trzeba się pośpieszyć. No, ja chciałem jeszcze tam te tory zrobić, ale i tak by za dużo z nich nie było. To chyba będę robić tory dopiero przy następnej mojej wyprawie. Po następnej mojej wyprawie gdzieś tam do tamtej jaskini. O, powiem wam, że te szklane barierki to był genialny pomysł. Tak, zdecydowanie. Podobają mi się i tak wizualnie, i są funkcjonalne, bo nawet jakbym chciał... Wow, a jednak mogę. <laughs> Myślałem, że nawet jakbym chciał, to bym nie mógł tam wyskoczyć, ale niestety. <clears throat> No ja ciągle z chrypką. To już chyba jest <clears throat> takie charakterystyczne dla mnie. No, jak widzicie, coraz bliżej końca tego projektu. Więc ja wam dziękuję. Ja jestem Lupkurc i do usłyszenia. To był 12. odcinek Wydobywaj z Lupkurcem. Dzisiaj było takie jakby wydobywanie, tak więc do usłyszenia i na razie.